Tam dwie dziewczyny muszą podtrzymywać, żeby on w ogóle chodził, może coś robić. Nie ma takiego przełożenia. Co on brał dwie walizki dolarów i przewoził przez granicę? No nie da się tego zrobić. Czyli to jest wywiad po prostu robiony, a Gatesa, Sorosa i tam innych to się robi tylko jako tych tak Kulczyka w Polsce, jako takich zwanych figurantów. Mówię, u nas nie ma monopolu władzy w sensie jednoosobowej, bo to jest turańszczyzna. Decydują jakieś bliżej nieokreślone gremia. Najczęściej wywiad i do wysokiego stopnia. Podam tylko, że Gatesa, tego, który się mówi, on nie jest nawet radnym wiejskim. Człowiek, który nie ma nic. Jego kuzyn jest jednym z dyrektorów Pentagonu od 4 czy 5 kadencji. A ojciec był tym, który stworzył Parenthood i działał z polecenia Rockefellera. Macie łańcuszek od razu, jak to się dzieje. I z Sorosem jest to samo. Czyli tak, z jednej strony wywiad CIA robi zamieszki po naszej stronie, z drugiej strony robią zamieszki w Brukseli. Kto to jest ta pani van der Leyen? A to jest paniusia, która już była ministrem obrony Niemiec, tam jeszcze w czymś innym brała. No i znana jest z plagiatu w sensie doktoratu, co jej udowodniono. Jeżeli ktoś był ministrem obrony w Niemczech, to musiał być agentem Pentagonu. Dlaczego? Bo w myśl konstytucji armia niemiecka podlega pod NATO. Armia niemiecka nie jest tak jak w tym każdym innym kraju, że podlega pod rząd. Nie. Armia niemiecka podlega pod NATO, generała NATO. No to oczywistym jest, że formalny dowódca musi mieć oficera prowadzącego z tego ośrodka, który decyduje. No i ona nam chciała, przypominała, no chyba było 2 tygodnie temu, to takie posiedzenie, gdzie pan Morawiecki był tam w Brukseli i wypowiadał się na temat tej wolności słowa w Polsce. Zresztą jedyny, który tam logicznie mówił w tym czasie. Bo ta cała reszta to słoma z butów wychodziła. W ogóle nie mieli pojęcia, o czym mówią. Szczególnie, że sprawa dotyczyła prostej rzeczy, porównania jednego przepisu z drugim, a oni wyciągali rzeczy, kto ty jesteś i skąd pochodzisz i kto jest twoją rodziną. Ten poziom to na bazarze może istnieć, ale nie na tym poziomie dyskusji przecież. I to u wszystkich. Nasi posłowie specjalnie się nie różnili z tą słowa siadą od niemieckich, czy tam hiszpańskich, czy jakichś innych. Ale pani van der Leyen przypomniała pewne rzeczy, że jeżeli Polska nadal będzie prowadziła taką politykę cenzury, to dojdzie do tego, co doszło w XVIII wieku, czyli do rozbiorów Polski.
A ona zapomniała, kto te rozbiory zrobił. A to zrobiła księżniczka niemiecka właśnie. Obywatelka państwa Świętego Cesarstwa Rzymskiego Narodu Niemieckiego. Na polecenie swoich władz. Czyżby ona to samo chciała robić? No bo ona do tego dążyła przecież. Czyli mamy tak sytuację. Z jednej strony mamy pseudoepidemię. Z drugiej strony mamy zamieszki na granicy i stan wojenny. Z trzeciej strony w sumie razem to spowodowało inflację galopującą. I z czwartej strony nam mówią, że będzie teraz oziębienie i zima będzie wyjątkowo długo i ostra. Dlaczego? Wszystko się w jednym miejscu zbiega i mało tego, już 2 lata temu pani Merkel mówiła, że muszą zaopatrzenie w domu mieć na co najmniej miesiąc żywność, bo mogą być problemy. A skąd ona o tym wiedziała? Epidemii nie było. W Szwecji to samo powtórzyli. Więc wyraźnie widać, że się do czegoś szykują. A tak z mojego prostego rozumowania. Dlaczego tam mur budują, kiedy wystarczyłoby tam 3-4 balony na uwięzi, a mamy podobno wicemistrzostwo, już nie pamiętam, Europy czy świata w balonarstwie, i z tej wysokości 150 tam 100 metrów byśmy widzieli prawie 20 kilometrów, co się dzieje. Czyli byśmy wiedzieli, w którą stronę te konwoje zbiegają. Wystarczyłoby tam po drugiej stronie, czyli po naszej stronie, postawić kilka polewaczek z czym?
Z wodą.
Myśleć.
Z wodą.
Ze świńską tą
No.
PGO.
Wystarczyło. Na Podlasiu jest co najmniej kilkanaście hodowli trzody chlewnej. Oni mają wielkie problemy z tą gnojówką. A co za problem zamiast budować za 1,5 miliarda mur, zrobić tam łajna 1,5 kilometra, 100 kilometrów, mur z łajna. Nie sądzę, żeby ktokolwiek to chciał przechodzić. A po drugie, Państwu przypomnę, że w 2009 roku zakupiono 9 działek ultradźwiękowych czy mikrofalowych. No to jak ja mam obserwację i widzę z daleka, kiedy, gdzie to idzie, to umieszczam tutaj jedno działko ultradźwiękowe i w promieniu 200 metrów nikogo nie ma od muru. Co za problem? To znaczy tak, działko można użyć do tłumienia rozruchów, w cudzysłowie, polskich robotników, ale granice bronić już nie możemy tym, tak? A to kosztowało kilkanaście milionów dolarów.
Zakupiono w Izraelu.
Gdzie one są? Kto je kupił? Po co? Także dlatego mnie się wydaje, że to jest wielki pic i tylko chodzi o szum informacyjny, bo przecież doskonale można było to w prosty sposób załatwić od razu, pierwszego dnia. Żadnych tam drutów. Po co? Na naszym terenie, tu jest granica, no to ja tu robię te 20 metrów gnojówki, pas. I nic więcej. Nic nie potrzeba, żaden muzułmanin nie przejdzie.
A tu jest tylko pokazanie Kazachstan, Pakistan, jak ten rurociąg był przez Afganistan. Koszty dla ludu. Proszę Państwa, jak wzrosły dzięki działalności ostatnich lat koszty naszego utrzymania. Taka jest inflacja, że dawniej to było 800 zł na utrzymanie rodziny, a teraz minimalna to jest 1000. 30%. A niby nic się nie zmieniło. Proszę popatrzeć, jak chleb podrożał. Podstawa. Dlaczego jest taka inflacja? No ten dodruk powoduje, że to jest 120 miliardów, przy 400 to jest prawie 30%, który idzie. I co już się mówi cały czas? No trzeba dopłacać do ubezpieczenia, czyli podwyższą opłaty na ubezpieczenie. Dlaczego? No właśnie dlatego. Muszą podwyższyć, bo jak tyle wydali, to co z tym zrobią? O tym się mówi na razie spokojnie, cicho. Ręczę, że za chwilę będzie już jako postanowienie. I kolejna sprawa, która wejdzie, to jest podatek katastralny. Oni wciąż twierdzą, że go nie ma, nie będzie, ale on wejdzie. Nie jest groźny podatek katastralny. Groźna jest wycena. Czy on będzie 0,5%, 1% czy 2%. A już wiemy, bo to w 2012 roku już ustanowili, tylko jeszcze nie wprowadzili, że za działkę rekreacyjną czy za jakiś tam teren to będzie 5%. No to proszę zobaczyć, kosztowała działka 40 tysięcy, 5% rocznie, to po pewnym czasie będziecie dwa razy to samo płacili. Czyli to jest sposób okradania społeczeństwa. Jesteśmy jednym z nielicznych krajów, gdzie bogactwa na waszym terenie nie są waszymi bogactwami. Wszędzie każdy ma prawo, to w dół i w górę jest wasze, a u nas nie. Definicja choroby, to to, co mówiłem o Beszampie i tym. Musicie pamiętać, że choroba, dawniej taka teoria była, choroba, jakaś tam bakteria czy wirus, no i antybiotyk czy szczepionka i zysk konkretny. Nie. Większość chorób można załatwić odpowiednią dietą. Tak jak węglem te wszystkie wirusowe choroby, kaszel kwasem jabłkowym czy zwykłym naparem sosny, to samo na demencję. Demencja jest dość szybko przebiegającą chorobą, zamykaniem oczu. Wystarczy sobie zrobić herbatkę, to znaczy dla tej osoby, z sosny i konopi. I proszę nie wierzyć w te głupoty, co opowiadają, że są konopie medyczne i zwykłe. Różnica polega na procencie zawartości tych substancji czynnych. No to jest różnica mniej więcej 5%. To co trzeba zrobić? Myśleć.
Zamiast jednego listka wziąć 5. A cena jest diametralnie różna. Dlaczego u nas nie wolno handlować marihuaną? No bo służby to przejęły i dla nich to jest dochód. Robią posuchę na rynku, podnoszą ceny. Ludzie przestają kupować, obniżają ceny i idzie od powrotem. Proszę pamiętać, że marihuana do lat 50. była normalnie sprzedawana, no powiedzmy może do 50., nie do 40. Jako herbatka. Jak piłem herbatę jaśminową, to mogłem sobie z konopi wypić. Bo nikomu to nie przeszkadzało. Marihuana nie jest narkotykiem, nie powoduje przyzwyczajeń. Jeszcze w latach 70., jak ostry zakaz wprowadziły właśnie służby, to Stowarzyszenie Lekarzy Amerykańskich pisało do prezydenta taki raport, że czym mają leczyć ludzi, jeżeli im się zabrania. Urojone epidemie, no to już mówiłem. Liczba zgonów dzienna jest taka sama, średnia 1200, ale zimą jest tego 1500, nawet 1600, a latem jest 700, 800. Dlaczego? No bo jest większy poziom witaminy D i ultrafioletowe promieniowanie z słońca niszczy te wirusy, jak mówiłem, po 30, 40 czy tam 90 sekundach. I o to chodzi. A u nas większość chorych umiera z powodu chorób krążeniowych albo nowotworów. To dlaczego się mówi tylko o tych 30, 40 na 119 umierających? Nie słyszałem żadnej akcji leczenia tych chorych właśnie na tym. Przecież do lat 80. mieliśmy strofantynę. Bardzo dobry lek podawany w chorobie dusznicy bolesnej czy zawale. Zamiast tego, co dostajemy dzisiaj, stenty, bypassy, 20-40 tysięcy zarobki dla kogoś tam, a facet wcale dłużej nie żyje. Proszę zauważyć, że kardiolodzy, tak samo jak i onkolodzy, przestali produkować dane statystyczne. Mamy wielki ośrodek, tam 1000 chorych wyleczyli, ale nikt nie podaje, czy oni przeżyli 5 lat, 10, 15, czy po pół roku tylko. Zginął, a jest od 2000, od, przepraszam,